Witam Państwa na konferencji prasowej poświęconej akcji Kocham Polskę. Jak co roku w dniu czternastego lutego walentynki i, ko-, i kolejną rocznicę powstania Armii Krajowej Młodzież Wszechpolska w całej Polsce organizuje akcję Kocham Polskę. Dotychczas nasza kampania, dotychczas nasza kampania obejmowała kwestie rodziny, sztafety pokoleń, pro-life, żołnierzy wyklętych, ojców niepodległości, czy jak zeszłoroczna kwestie ekologiczne. W tym roku, z racji trwającej pandemii i pogłębiającego się kryzysu ekonomicznego, chcemy skupić się na kwestii solidarności narodowej z polskimi przedsiębiorcami. Trwający koronakryzys spowodował już znaczne straty dla polskiej gospodarki. Coraz większa liczba Polaków traci pracę, płace nie rosną, a przedsiębiorcy są zmuszeni do kolejnych cięż-, cięć kosztów, których celem jest utrzymanie się na rynku. Polscy przedsiębiorcy bardzo często są zadłużeni wielkimi kredytami, ale to dotyczy również pracowników tychże przedsiębiorców. Straty dla jednych bądź drugich będą odczuwalne równie mocno dla gospodarki. Jako młodzi patrioci, martwiący się o przyszłość naszej ojczyz-, ojczyzny i naszych rodaków, yy, solidaryzujemy się z przedsiębiorcami, którzy nie tylko prowadzą biznes w Polsce, płacą tu nasze tu podatki i wzbogacają nasz produkt krajowy brutto, ale także zatrudniają innych Polaków. Pamiętajmy, korzystając z usług polskich przedsiębiorców, zatrudniających polskich pracowników, przyczyniamy się nie tylko do polepszenia kondycji naszej gospodarki, ale również polepszamy byt polskich pracowników i ich rodzin. Kupując polskie produkty w miarę swojej możliwości, również przyczyniamy się do poprawy stanu gospodarki, szczególnie teraz, gdy kryzys się pogłębia i wiele branż będzie walczyć o swój byt. Teraz poproszę kolegę Arkadiusza Ochędowskiego o dokładniejsze wyjaśnienie, e, promocji w ramach akcji Kocham Polskę. Proszę.
Tak więc przechodząc do konkretów. W tym roku oferujemy przedsiębiorcom po pierwsze pomoc medialną w postaci promocji na naszych fanpage'ach struktur oraz fanpage'u Patriotyczne Podkarpacie. Oferujemy również możliwość nagrania profesjonalnego klipu, w którym pojawi się firma bądź jej logo, jeśli, jeśli firma się zdecyduje. Oferujemy również przekazanie takich oto plakatów, które mają zachęcać ludzi do wspierania polskiej gospodarki. Na plakacie jest wiele symboliki. Jedną z nich jest na przykład, jak tutaj widać, aplikacja na telefon, która pomaga w dobieraniu artykułów, które mają duży udział kapitału polskiego w produkcji. Kolejną rzeczą jest, prawda, rodzina jadąca na wakacje. Można się zastanowić, gdzie jadą. Bałtyk, czyli w Polsce. Dlatego zachęcamy też do spędzania wakacji, weekendów w miejscach w Polsce, żeby wspomagać polską gospodarkę, polskich przedsiębiorców, ponieważ to jest inwestycja na przyszłość, która nam jako klientom się zwróci. To nie tylko jest wzmocnienie budżetu państwa, to jest też duży skok i duży rozwój dla polskiej gospodarki.
Dziękuję. Tak więc każdy z nas może wesprzeć w tych trudnych czasach polskiego przedsiębiorcę. Jako cel wakacji czy wyjazdu możemy wybrać dowolne miejsce w kraju zamiast wyjazdu za granicę. Przy zakupach można zwrócić szczególną uwagę na udział polskich produktów w swoim koszyku. Jesteśmy solidarni, bo kochamy Polskę, a w szczególności chcemy wspierać innych Polaków. Dziękuję bardzo.